Cześć, cześć, tutaj Syrion, witam Was wszystkich w tym materiale o enigmatycznym tytule Podstawy podstaw. Dlaczego tak? Niektórzy tutaj złośliwi mogą powiedzieć masło maślane, jak to podstawy podstaw. Materiał zrobiłem przede wszystkim dla osób, które są w temacie ptaszników totalnie zielone, bo ostatnio dostawałem takie pytania, ktoś tam, prawda, zainteresował się ze względu na przykład na moje filmiki, a nie wie jak trzymać, nie wie jakie warunki zapewnić, jak zwilżać. W ogóle nie ma o tym pojęcia, więc to jest filmik dla takich osób. Przed Wami jest młoda samiczka M. Mesomelas, ja ją trzymam właśnie tak oszczędnościowo, czyli totalnie minimum. Pojemnik to Braplast, pojemnik to jest plastikowy, są tanie, no powiedzmy, że są <laughs> przezroczyste, chociaż nie idealnie, nie tak jak szkło. Łatwo zrobić w nich wentylację, można stawiać jeden na drugi. Do tego oczywiście torf, można tutaj jakiś kamyk jeszcze wsadzić. Niezbędna jest kryjówka, najlepiej się sprawdza właśnie taka połówka kokosa. No i dla ozdoby dałem jeszcze dwie roślinki sztuczne, sztuczne dlatego, żeby tam się nic nie działo, nie pleśniało. Tak, i w końcu drewnojad sam, ja, e, sam wszedł do kryjówki e, M. Mesomelas. Ja zawsze staram się w ten sposób karmić, że przed kryjówką właśnie tak operuję tą karmówką, żeby zmobilizować pająka, żeby do nas wyszedł, żeby dobrowolnie wyszedł. Z tym się niestety muszą zmierzyć początkujący hodowcy, że niestety zwierzęta te są bardzo skryte, no i nie będą, jak to się mówi, tańczyły jak im zagramy, zazwyczaj po prostu się chowają, wolą święty spokój, niż z nami się, że tak powiem, męczyć. Jak widzicie, najpierw karmiłem, potem zwilżam. To jest celowe, nie jest to przypadek, że tak mi się ułożyło. Dlatego, że gdy otwieramy terrarium, przynajmniej w tym przypadku nazwijmy je szumnie terrarium, pająka bardzo łatwo zestresować i może nie chcieć jeść, nawet jeżeli jest głodny, bo jest po prostu zdenerwowany. Więc najpierw dlatego karmię, oporządzam, że tak powiem, i dopiero zwilżam. Teraz przedstawię karmienie na mniejszym egzemplarzu. Jest to młody samczyk C. Marshalli. No i trzymam go, tak jak widzicie, w popularnie zwanym mochboxie. Tam się dosyć dobrze urządził. Tego typu ptaszniki nie potrzebują jakichś tam wsporników, chociaż oczywiście możemy coś takiego wrzucić, świetnie się sprawdzają patyczki, na przykład takie po, po patyczkach do uszu, takie plastikowe. Ja uważam, że może takie sztuczne elementy nie najlepiej wyglądają, no bo nie są naturalne, no ale plus mają taki, że po prostu nie pleśnieją. Więc wrzucam w tym przypadku karaczana, też staram się wy-, wywabić. O, jak widzicie, bardzo był głodny, aż go rozerwał w pół, no, nie było to zbyt miłe. Staram się właśnie w taki sposób karmić, chyba że ptasznik po prostu jest poza kryjówką, to wtedy puszczam przed nim. Efektownie to wygląda, no, między innymi po to trzymamy przecież te pająki, żeby zobaczyć, jak polują.
Dobrze, jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to nakręcę jakąś ewentualnie drugą część podstaw podstaw. Także dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, na razie i hej!